Dzisiaj chciałam podjąć temat postu Ewy Dąbrowskiej, doktor Ewy Dąbrowskiej. Jedni znają tą dietę, inni w ogóle o niej nie słyszeli, więc ja chciałam Wam ją pokrótce przybliżyć. Ja tutaj będę mówiła na zmianę dieta i post, więc bardzo proszę, żebyście mnie nie łapali za słówka. Ja przeszłam ten post przez siedem dni i pokażę Wam krok po kroku, jakich produktów używałam do tej kuracji tak zwanej. Pierwszy dzień to sok warzywny. Widzieliście tam na początku warzywa, których użyłam. Mam tego soku siedemset pięćdziesiąt mililitrów i pierwszy dzień to sok i surówka z białej kapusty z dodatkiem marchewki. Tej surówki zjadam tak około dwieście trzysta gramów, nie więcej. Dużo jej zostawiłam. Na początku powiem może, na czym polega ten post. Post bazuje na warzywach i owocach, bez tłuszczów, bez serów, bez mięsa, bez ryb. W tej diecie dozwolone są wybrane warzywa i owoce. Warzywa, które są nisko skrobiowe, czyli marchewka, seler, buraki, rzodkiew, pietruszka, chrzan, cebula i, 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 tym, i tym podobne. I owoce również, które mają niską zawartość cukru, czyli jabłka, owoce jakieś jagodowe, cytryny, grejpfruty. Napoje to woda, soki warzywne, owocowo-warzywne i herbaty ziołowe. Warzywa najlepiej surowe. Ja niestety tak na surowo zupełnie nie mogłam przejść tej diety, więc zrobiłam sobie zupę, chociaż wiem, że zupy są dopuszczalne. Również pieczenie warzyw, blanszowanie, mogą być też warzywa na parze. Wszystko zależy od Waszej kreatywności i od umiejętności kulinarnych. Ja tą zupę zrobiłam sobie na kilka dni, żebyście nie pomyśleli, że ja całą tą zupę zjadłam jednego dnia. Dietę doktor Ewy Dąbrowskiej nazywa się postem z tego względu, że taka dieta dzienna nie powinna zawierać więcej niż osiemset kalorii, więc jak widzicie, jest to bardzo mało. Doktor Ewa Dąbrowska uważa, że ta cała kuracja przygotowana przez nią, opracowana, jest wskazana niemal na wszystkie choroby. Ale z zaznaczeniem, że nie tylko jest to dieta dla osób chorych, ale również może przynieść, a nawet na pewno przynosi korzyści dla osób, które są zdrowe. Ja nawet na sobie doświadczyłam, że kiedy mówiłam, że jestem na poście Ewy Dąbrowskiej, to wszyscy, wszyscy pytali mnie, ale dlaczego, ale co chcesz schudnąć z kości na ości, ale po co, kiedy jesteś zdrowa? I odpowiadałam, że dla mnie to jest po prostu profilaktyka, czyli zapobieganie, żeby nie było takiej sytuacji, jak nasze stare przysłowie mówi, Polak mądry po szkodzie.
Jest mnóstwo chorób, które początek swój biorą w dzieciństwie i w późniejszym okresie już, już się rozwijają w taki sposób, że trzeba użyć bardziej restrykcyjnych metod. Na pewno jeśli chciałbyś przejść na taką lub chciałabyś przejść na taką dietę, to w pierwszej kolejności trzeba się do tego postu przygotować. Na początek musimy zadać sobie pytanie, co chcemy uzyskać. W następnej kolejności zrezygnować na przykład z kawy, tak jak w moim przypadku musiałam zrezygnować z kawy, ponieważ w diecie doktor Ewy Dąbrowskiej wszelkiego rodzaju używki jak kawa, alkohol na pewno nie są dozwolone. Drugi punkt to trzeba przygotować się psychicznie. Jeśli nasza głowa nie będzie szła z naszymi czynami, to niestety nic z tego nie wyjdzie. A teraz powiem Wam, jak ja czułam się będąc na tej diecie. I teraz tak, pierwszy dzień wszystko było ok i nawet nie byłam, w ogóle nie byłam głodna. Drugi dzień bolała mnie bardzo głowa, rano i wieczorem. Uczucie takie, jakby głowa była włożona w imadło i cały czas ktoś ci przykręcał. Trzeci dzień również ból głowy i trzeciego dnia miałam ochotę na batony, na czekolady, na chipsy. A chcę tutaj zaznaczyć, że ja tych produktów po prostu nie jadam. Z batona zjem raz na miesiąc, nawet chyba nie, natomiast chipsy to raz na rok. Czwarty dzień to bardzo dużo energii, nie czuję w ogóle głodu i tutaj już nic mnie nie boli, chociaż zaczynam mieć ochotę na ziemniaki. Każdy dzień rozpoczynam od zakwasu albo z buraków i tutaj tego nie ujęłam, albo sok z kiszonych ogórków lub z kiszonej kapusty. Kapustę miałam pod ręką w kuchni, więc najczęściej sięgałam po sok z kiszonej kapusty. Czwarty dzień to w ogóle poszłam na surowo, ponieważ wykorzystałam tylko jabłko, cebulę i pomidora. Nie chciało mi się w ogóle jeść, więc widzicie, że przygotowane mam tutaj takie surowe warzywa, nic więcej. Piąty dzień potrzebuję zjeść coś innego, czyli już zaczyna mnie, tak dziwnie zaczęło mnie ściskać w żołądku. Przygotowałam sobie warzywa i postanowiłam upiec je w piekarniku. Tutaj przydałoby mi się oliwa z oliwek, niestety oliwy nie można używać, więc musiałam sobie poradzić bez. Zdaniem doktor Ewy Dąbrowskiej fenomenem postów jest tak zwane odżywianie wewnętrzne. Polega to na tym, że organizm zjada Zjada tak w cudzysłowie, czyli przemienia nasze własne komórki na energię. To znaczy, jeśli macie jakieś złogi, to organizm wykorzysta je, żeby stworzyć energię. Post doktor Dąbrowskiej, zgodnie z przekazem autorki, doprowadza do spektakularnych efektów, takich jak cofanie się chorób, regeneracja tkanek, cofanie się przeróżnych blizn, pozbywanie się zmarszczek, zwyrodnień. I teraz pada pytanie, czy nie, czyż nie warto spróbować? Mój siódmy dzień wyglądał w ten sposób, że zrobiłam sobie sok z marchwi. Na temat soku z marchwi jeszcze porozmawiamy, ale to już w oddzielnym filmie. Natomiast ja chciałam jeszcze tutaj dodać, że do wyciskania soków używam wolnoobrotowej wyciskarki Kuvings Revo osiemset trzydzieści. Jeśli jesteście przed zakupem sprzętu, to naprawdę mogę polecić w stu procentach. Link zniżkowy w opisie filmu. Serdecznie zapraszam. U mnie siódmy dzień to sok z marchwi i ugotowałam sobie kapustkę, coś a la bigos, ale nie ma tam grama mięsa i nie ma grama tłuszczu. Więc jak widzicie, wszystko jest do osiągnięcia, wszystko, wszystko można, tylko trzeba chcieć i poszukać troszeczkę pomysłów. Tak tylko pokrótce chciałam przybliżyć Wam dietę post Ewy Dąbrowskiej. Dla mnie przejście siedmiu dni to akurat nie był żaden wyczyn, z tego względu, że ja po prostu podobnie jem. Na pewno najbardziej brakowało mi oliwy, brakowało mi olejów roślinnych, takich nierafinowanych, odrobiny mięsa i serów. Ja bardzo rzadko używam pieczywa i ziemniaków, więc tutaj tych produktów akurat mi nie brakowało. Jeśli jesteście zainteresowani dietą doktor Dąbrowskiej, to polecam, poczytajcie, poszukajcie. Ja myślę, że warto akurat przed świętami bądź po świętach zrobić sobie taką kurację. Teraz dziękuję Wam bardzo. Nie zapomnijcie dać łapki w górę, kwiatka, serduszko w komentarzu dla lepszych zasięgów. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.